Cześć, tu Matrix. Postanowiłem nagrać kolejny filmik, yy, trzeci, z, yy, pod tytułem Skyblocka i go dzisiaj yy, nakręcam. No, tutaj mam. Mój Skyblock już wygląda tak. Sorry, że z wami nie grałem, ale musiałem poza nagraniem robić, bo, yy, bo mi się to szybciej opłaciło. A któryś tam yy, kolega mi pisał chyba yy, Piotrex jakiś, żebym sobie węgiel zrobił. Zrobiłem pięć mam. Na, yy, na, na jego prośbę. A więc yy, piszcie, co bym mógł zrobić, to będę robił. I tak, kopałem poza nagraniem bruk, bruka, bo, bo nie mogę yy, ten, bo nie mogę pisywać game moda. Teraz was yy, yy, zaprowadzę na górę. Tutaj postanowiłem zrobić yy, małą fabryczkę yy, kaktusików. Tu mam ten, yy, yy, jakby to powiedzieć, yy, cobblestone'a, co się robi. Yy, na górze, to już jest trzecie pięterko, mam rosnące drzewo. I w pierwszym fi- filmiku yy, przez przypadek powiedziałem yy, ciu, ciupaj, ciupaj panie drzewo i, i, i chyba się komuś tam spodobało. Bardzo. Yy, ze szkoły czy tam z klasy. I powiedziałem im, że, że będę yy, ścinał drzewa poza nagraniem, ale już się yy, yy, jakby to powiedzieć, yy, ograniczę się z, z tą mową. O, ściupaj, ciupaj, panie drzewo. No, tylko sobie, o, mam już trzy sadzoneczki. No sobie to co zetnę, bo mi są sadzonki bardzo potrzebne. <clears throat> I ja się nie boję, że spadnę, bo, bo mam so, bo zrobiłem sobie yy, ten, bo zrobiłem sobie balustradę. Do skrzyni sobie yy, włożę nas nasionka, drewno sobie zabiorę i w tym odcinku zabiorę się do zrobienia farmy.
Yy, I tak. Najpierw to może zrobiłbym, yy, bo tu mam napisane, co, co mogę zrobić yy, w zasadach Skyblocka. No to tak. Zbuduj, zbuduj generator kobla. Jest. Ja będę zaznaczał yy, tym yy, no gwiazdkami, jak coś mam. Zbuduj domek. Jeszcze nie mam, ale może będę robił. Powiększ wyspę. Aktualnie zrobione. Tylko to sobie zrobię. Yy, tak. Gdzie to tu jest? Yy, tutaj. Zrób fa farmę melonów. I zrób farmę dyni. No to teraz bierzemy się za robienie, e, robienie farmy yy, trzciny i, i arbuza. Arbuza i dyni. Bierzemy sobie motykę, gdyby się coś stało. I to jest tak. I tu mam trzy, już nie pamiętam jakie. Zrobimy sobie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To mi urośnie tu. Więc nie, tu, tu, tu. Tu mi nie urośnie. I tu, i tu. Yy, a więc to mi urośnie tu. Więc to tu, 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 tu i tu i tu. No i to mi urośnie tutaj. Aha, tu mam to. To mi urośnie tutaj. Yy, to sobie zetnę. To mi urośnie tu, więc tu, tu i tu. I tutaj będę miał wolne. Yy, tak. Nasionka sobie kładziemy z powrotem. I aktualnie zrobiliśmy yy, czekaj, czekaj, czekaj. Aktualnie zrobiliśmy yy, farmę melonów yy, i dyni. Farmę trzciny nie będziemy robić. Zboża nie ma mączki kostnej. Grzyba też nie będziemy robić. Yy, właśnie. Teraz tworzymy sobie yy, łóżko. To ja już sobie tutaj zaznaczę, że zrobiliśmy, bo oczywiście już teraz sobie robimy.
I tak. Najpierw trzeba zrobić y, trzy wełny. Y, położyć tak, w ten sposób mamy łóżko. Potem zbieramy i kładziemy dębowe deski tutaj. I łóżko położę sobie na górze, bo tu mam tylko, tu mam tylko farmę y, tego y, różnych rzeczy. Y, ja sobie tutaj położę y, około kaktusów i pójdziemy w kimono. Czekamy chwilkę. Aha, tylko to mnie będzie tutaj rzucać. Dobrze. Idziemy z powrotem na dół. Już pomału mi rosną. Aha, teraz można zrobić tak. Łóżko zrobiliśmy. Pisze mi tak. Stwórz czterdzieści, sześćdziesiąt cztery cegieł z kamienia. Stwórz dwadzieścia pochodni. I tym się zajmiemy teraz. Mhm, nie mamy patyków jak zawsze. Węgiel muszę wyjąć. Nie wiem, czy mi to starczy, ale powinno. cztery, szesnaście, dwadzieścia. Super. I oto zrobiliśmy mm, dwadzieścia pochodni. Stwórz nieskończoność, nie, stwórz nieskończone, nieskończone źródełko wody. Zrobione mam. Stwórz piecyk. E, oczywiście też mam zrobiony. Stwórz platformę oddaloną od, wy, e, od wyspy o dwadzieścia cztery kratki, by zaczęły spa-, spawnić się tam moby. E, nie wiem, czy to teraz zrobię. A zajmiemy się teraz. Tylko muszę zobaczyć, na jakim ja gram. Na normalnym, to dobrze. A, wezmę sobie ten. Jak stracę, to stracę. Mamy pochodeńki. Super. I mob spawnera zrobilibyśmy mm, może w tą stronę. Albo nie, bo tu jestem. Trzeba wyjść o jedno do góry. Tu mam takie coś. To może ja płota tutaj rozwalę. O dwa.
Super. Po dwa, dwadzieścia cztery, no to tak, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, yy, dwadzieścia, ale cztery, dwadzieścia cztery. I to jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i cztery. I tutaj sobie zaczniemy już robić ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I pięć z tej strony i pięć z tej równa się i dwanaście, bo plus tymi dwoma. Mm, tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tutaj dodatkowe, żebyśmy wiedzieli, ile ma być. Nie wiem, czy robić z tymi, czy bez. Zrobię na razie takie. A tu oczywiście dam potem balustrady i... No, zrobię i będą. No, pomału szybko rosną już. Tylko tu mi się będzie na, na pewno coś robiło. I następnego bruka weźmiemy. Położę sobie tutaj. Nie wiem, czy zrobić pięć w lewo, pięć w prawo i pięć do przodu. Hmm. Na przykład raz. No, tu będzie zabudowane. Od razu sobie tutaj zrobię. A super.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może jeszcze pięć, będzie dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj oczywiście dodatkowe. Akurat mi starczyło na jedną zrobienie. O, drzewo mi właśnie urosło. Kaktusa zostawię na potem. Pochodnie zastosujemy na razie w, w mob spawnerze, dlatego że nie będę chciała, żeby, żeby mi się już respiły potworki, dlatego że będą mnie cały czas zabijały. A tak to to zrobię potem, żeby się respiły i będzie wszystko ok i dobrze. I, i będę miał wszystkie te rzeczy, które z mobów wylatują. No. No tu mi bardzo dużo bruk, yy, bruka będzie schodziło, więc będę musiał jeszcze kiedyś poza nagraniem yy, ukopać. Jeszcze o dwa. Tutaj będzie już koniec tego. Tutaj sobie dokończę.